Cześć! Liczba 6 dziesiątych jest jednym z przybliżeń liczby 5 ósmych. Błąd względny tego przybliżenia wyrażony w procentach jest równy. Zacznijmy od tego w ogóle, co to jest taki błąd względny i bezwzględny, bo żeby obliczyć błąd względny, najpierw musimy mieć błąd bezwzględny. Błąd bezwzględny jest taki wzór na niego, to jest wartość bezwzględna z a minus b. I co to takiego jest? A to jest wartość prawdziwa, czyli w naszym przypadku 5 ósmych, a b to jest przybliżenie tej liczby, czyli w tym przypadku jest to 0,6. Muszę mieć te same ułamki, albo zwykłe, albo dziesiętne, muszę się na coś zdecydować. Ja ten zwykły ułamek zamienię na dziesiętny przez rozszerzenie. Mianownik rozszerzam do 1000, 1000 dzielę na 8 i to jest 125, razy 5 to jest 625. 3 zera w mianowniku powodują, że 3 cyfry po przecinku muszą mi się pojawić, czyli to będzie 6, 2, 5, bo były 3, no i z przodu 0. I teraz tak, moi drodzy, A to jest 625 tysięcznych i ja to wpisuję tutaj sobie do wzoru. Odjąć, B to jest 6 dziesiątych, ja tu jeszcze dopiszę sobie 2 zera. Zawsze zera po przecinku mogę dopisywać, nic się nie zmienia. I teraz jest nam łatwiej odjąć, bo tu mamy 625, tu jest 600, czyli na pewno to będzie liczba 0,025, czyli 25 tysięcznych. Wartość bezwzględną możemy opuścić, bo na pewno już jest liczba tutaj dodatnia. To jest błąd bezwzględny. Był w wartości bezwzględnej, on jest bezwzględny. Nie ma litości. Jak znaleźć teraz błąd względny? Ano, musimy teraz błąd bezwzględny podzielić przez liczbę prawdziwą, czyli przez nasze a. Dzielimy sobie przez 0,625, bo to nasze a już jest przerobione, i mnożymy przez 100%, bo mamy mieć wyrażony błąd w procentach. No dobra, ponieważ w mianowniku mam 3 cyfry po przecinku, to muszę się przesunąć z tym przecinkiem w prawo o 3 miejsca, ale matematyka jest sprawiedliwa, więc to samo zrobię z licznikiem. I dostaniemy 25, tu 625 i razy stuwa. No to teraz sobie podzielę na 25. 625 podzielę na 25. W każdej stówce zmieszczą się 4 dwudziestki piątki, tych setek jest 6, czyli już mamy 24 i jedna luzem, czyli mamy 25. To 25 podzielić na 25 to jest 1. No i teraz mogę jeszcze te 25 podzielić ze stówką i tu zostaje 4. W ostatecznym rozrachunku wychodzi, że to jest 4%, czyli błąd względny tego przybliżenia to jest 4%. Dziękuję.